Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład tarota na tydzień od 27 października do 2 listopada 2025. Dla wszystkich znaków. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję kartę dla każdego znaku. Okay. Pierwszy znak baran. Rydwan. Byk. Król buław. Bliźnięta. Rycerz buław. Rak. Sześć mieczy. Lew. Paź buław. Panna. Głupiec. Waga. Szóstka kielichów. Skorpion. Dwójka monet. Strzelec. 9 buław. Koziorożec. 7 mieczy. I dwa ostatnie znaki. Wodnik. Królowa monet. I ostatni znak ryby. Król monet. Pierwszy znak baran. Rydwan. W tym tygodniu będziemy komunikatywni. Będziemy odważnie dążyli do celu. Niektórzy wybiorą się w podróż, niektórzy pomyślą o przeprowadzeniu się. To jest dzień komunikacji i również takiego zadbania o swój dobrostan. Niektórzy będą zabiegać o partnera i oby mężczyzna zabiegał o kobietę, a nie na odwrót. Byk, król buław. Działanie, inicjatywa, popisywanie się, mam moc. Również w tym tygodniu będziemy działać, będziemy przedsiębiorczy i będziemy bardzo kontaktowi. Dostaniemy odpowiednią pomoc.
Bliźnięta. Rycerz buław. W tym tygodniu możemy sobie uświadomić o popełnionym błędzie. W tym tygodniu będziemy komunikatywni, operatywni. Otworzymy oczy. Pokażemy, którą drogą iść, albo znajdziemy swoją drogę. Rak. Cztery miecze. To jest takie wyciszenie się. Pomyślimy nad kolejnym krokiem. Będziemy się zastanawiać, co dalej zrobić. To jest leczenie duszy i ciała. Możemy wejść w tryb samotności. Czwórka mieczy pokazuje takie poszukiwanie siebie. Lew. Paź buław. No, to są wiadomości, to jest komunikacja, to jest działanie, to jest list, pisma urzędowe. Będziemy komunikatywni, odważni, działający i śmiali. Możemy mieć poczucie humoru. Otworzymy się. Panna. Głupiec. Niespodzianka. Nowa droga. Rozpoczniemy coś nowego. Ruszymy. Nie wiemy, co jest przed nami, ale chcemy takiego pospolitego ruszenia. Również to jest tydzień takiej dojrzałości emocjonalnej. Niektóre panie zajdą w ciążę. Waga. Szóstka kielichów. Szóstka kielichów pokazuje takie idealizowanie przeszłości, idealizowanie partnera, idealizowanie związku. Również wrócimy do wspomnień, do lat z dzieciństwa, do lat, do sytuacji rodzinnych. Skorpion, dwójka monet. To jest tydzień komunikacji, zadowolenia. Niektórzy podejmą dwa etaty, znajdą drugą pracę. Również podpiszemy korzystne umowy. Będziemy kontaktowi, zadowoleni z siebie. Poprawi się sytuacja finansowa. Strzelec. Dziewiątka buław. No to jest ofiara. Czekamy. Ale na co? Wróg nie nadejdzie. Trzeba postawić na siebie i na swój rozwój osobisty. Trzeba podjąć działanie.
Koziorożec. 7 mieczy. No to jest takie niehonorowe podejście w tym tygodniu. My możemy podejść z taką dużą nieuczciwością lub ktoś do nas podejdzie nieuczciwie. Tutaj siódemka mieczy nie pokazuje nic dobrego. Po prostu to jest zdrada, to jest nieszczerość, to jest niestosowne zachowanie i postawienie sprawy na ostrzu noża. Wodnik, królowa monet, stabilność, kobieta, bezpieczeństwo finansowe. W tym tygodniu będziemy kontaktowi. Również nawiążemy dobrą współpracę z kobietą albo z jakąś firmą. Dostaniemy premię. Niektórzy wykażą się, niektóre panie wykażą się taką matczynością, matką, jako matka, wykaże się matką, jako matka. I ostatni rak, i ostatni znak, ryby. Powiedziałam rak, więc jest jakieś połączenie ryb z rakiem. Król kielichów. W tym tygodniu jakaś sytuacja wprowadzi do naszego życia dużo radości. Będziemy się uśmiechać. Niektóre panie poznają odpowiedniego partnera. Niektóre panie nawiążą dobre kontakty, a niektóre zdecydują się na partnera, który jest starszy. Ja zawsze mówię, aby stworzyć szczęśliwy związek, to para musi być równa sobie, równy czy równa wiekiem. To jest tydzień niespodzianki, emocji. No to jest też tydzień alkoholu i komunikatywności. Dziękuję, to wszystko. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.